Hej kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie po naprawdę długiej przerwie. Nie było mnie ponad miesiąc. Wiem, że to długo e, i nie, nie zrobiłam żadnego filmiku, żeby wam to wytłumaczyć i w ogóle, e, więc e, dlatego teraz wam wszystko powiem, a potem po prostu przejdziemy do filmiku. Po pierwsze, jak wiecie, e, ja nagrywam ostatni filmik, był to haul e, z zeszytami, potem wyjechałam i po tym wyjeździe nie, nie ukazał się żaden filmik, chociaż obiecałam, że będę nagrywała. E, po prostu tak się zdarzyło, że po prostu nie nagrywałam w tym wyjeździe, nie miałam czasu. E, potem przyjechałam, musiałam się przygotowywać do szkoły, kupować książki e, i w ogóle tak się psychicznie przygotować. Potem zaczęła się szkoła. Słuchajcie, w tej mojej szkole jest, są cztery piętra, e, są windy tylko dla nauczycieli, więc ja po prostu musiałam biegać z piętra na piętro, musiałam się zorientować, gdzie są jakie lekcje. Też poznawałam nauczycieli, e, musiałam ogarniać to wszystko, jak to, e, jak to wszystko e, zrobić, tak pogodzić ze sobą. Zajęcia też bardzo późno kończę, ponieważ kończę około szesnastej. E, zanim wrac-, wrócę do domu, to też trochę minie czasu. E, i po prostu potem, no potem musiałam też lekcje poodrabiać i w ogóle jakoś nie, nie miałam czasu nagrywać. A też druga przyczyna jest to dlatego, że ja po prostu przez ostatni, w ostatni miesiąc jakoś tak się, powiem wam, e, no nie chciało mi się nagrywać, nie miałam na to ochoty, jakoś taką, nie wiem, miałam wewnętrzną depresję czy coś. Nie będę tu się rozpowiadała nad tym tematem, bo wydaje mi się, że to po prostu nie ma sensu. A po prostu nie miałam ochoty nagrywać, też nie chciałam, e, czy wiecie, z jednej strony bardzo chciałam nagrać jakiś filmik dla was, ale z drugiej strony po prostu nie miałam ochoty, e, nie chciało mi się specjalnie malować, przebierać i no i po prostu jakoś tak wewnętrznie nic mi się nie chciało. E, no i też nie chciałam właśnie nagrywać filmiku, gdzie miałam taki zły humor. E, teraz już to wszystko się w miarę poprawiło, nie jest jeszcze najlepiej, ale i tak jest e, dobrze. E, ogarnęłam się i jest wszystko w porządku, więc też jeżeli będę miała tutaj jakieś pomyłki, jak będę nagrywała filmiki, to was przepraszam, no ale wiecie, już miesiąc nie nagrywałam. E, I dzisiaj przychodzę do was e, z ulubieńcami sierpnia, chyba mm, jestem bardzo, bardzo opóźniona, bo nikt chyba e, już nie nagrywa tych ulubieńców sierpnia. Wiem, mogłam nagrać ulubieńców sierpnia i września, ale ja wolę wszystko oddzielnie robić, bo tak razem to mi, to mi nie pasuje. Miałam przyjść do was z haulem, e, z zakupami z Kalisza, gdzie właśnie byłam na tym wyjeździe, ale po prostu parę rzeczy jest w praniu i, e, i po prostu poczekać aż... E, sorki, muszę sobie tutaj poprawić. E, aż po prostu wszystko się wypierze i po prostu następny filmik będzie, będą tutaj zakupy z Kalisza. Okej, więc e, jeżeli chodzi o moich ulubieńców, to z kolorówką jest cieniutko, bo są tylko dwie rzeczy, więc naprawdę źle jest, bo ja się właściwie nie malowałam ostatnio. Używam tylko tuszu, którego tak za bardzo jeszcze nie przetestowałam, więc, więc wam nie będę go pokazywała. Ale może zacznę od, e, od zapachu.
E, jest to zapach So Elixir Purple e, z Yves Rocher, takie fioletowe perfumki, jest piętnaście mililitrów, ja je kupiłam za około trzydzieści złotych. E, zapach jest naprawdę mm, ładny, ale dość specyficzny. Jest on e, mocny, ale nie na tyle mocny, żeby nie można było go nosić na dzień. Mi się on bardzo spodobał, e, już widzicie, że, że zużyłam pół. E, naprawdę polecam wam ten zapach, on nie jest drogi, na Allegro możecie go znaleźć za piętnaście złotych. Więc naprawdę fajnie. Wydaje mi się, że warto ich spróbować, bo są naprawdę fajne. Nie każdemu one mogą przypasować, prawda? Ale mi przypasowały i ja byłam z nich bardzo, bardzo zadowolona i też są wydajne, bo po prostu wiecie, ja nie psikam się tu, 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 tylko po prostu się wypsi-, wypsikuję e, cała. Wiem, tutaj będą e, różne komentarze, tak się nie powinno robić, e, ale tak robię, po prostu już tak mam, przyzwyczajona jestem i tyle. I kolejną rzeczą jest to podkład z Maybelline New York Affinitone. Ja mam numer dwadzieścia cztery Golden Beige. Ja go dostałam na Boże Narodzenie, potem gdzieś go zapodziałam i jakieś tam dwa miesiące temu go znalazłam i używałam. Ten kolor wydaje mi się, że jest idealny na lato, chociaż powiem wam, że w zimie też go używam i też był ok, więc bardzo fajnie się wtapia w skórę. E, e, właśnie, długo się utrzymuje, przynajmniej moim zdaniem. Niektórzy mówią, że się krótko utrzymuje, a moim zdaniem się długo utrzymuje. Kosztuje około trzydzieści złotych, mówiłam, że fajnie się wtapia w tą skórę. E, ten numerek dwadzieścia cztery Golden Beige jest dla mnie dobry. E, mam też korektor z tego, e, z czego? No jak ten podkład, tak? E, no, a jeżeli chodzi o podkład, bardzo dobry, e, wydaje mi się, że tani, warty swojej ceny. To są też różne opinie o tym podkładzie, ale mi akurat on przypasował i wam go serdecznie polecam. Też często jest na promocjach za około dwadzieścia złotych. I ostatnia, ostatnia rzecz z kolorówki jest to rozświetlacz e, z Revlonu Revlon Color Stay numer zero dziesięć Brighten. Tak on wygląda. Może wam tutaj zrobię swatcha zaraz. Yy. Nie wiem, czy tutaj zobaczycie. I ja go, słuchajcie, wcale nie używam na szczycie kości policzkowych, tylko czasami, bo jak nie zapomnę, albo jak mi się po prostu zechce. Ja go używam często właśnie, właściwie codziennie na powieki, ponieważ ja się nie wysypiam, a po prostu jak nałożycie go na powieki, to po prostu, po prostu, to po prostu wyglądacie, jakbyście spały dwadzieścia cztery godziny. I nakładam go właśnie tutaj w wewnętrzne kąciki i sprawdza się bardzo fajnie. Na Allegro kosztuje trzydzieści złotych. E, wiem, że mają go wycofać, więc jeżeli wam się spodobał, to lećcie po niego. Naprawdę bardzo polecam i też wiem, że na YouTubie też jest już e, polecany i rozsławiony. Ja właśnie go widziałam na kanale Dieselki trzynaście i bardzo Ci dziękuję, e, że go pokazałaś, bo naprawdę jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. I teraz może pielęgnacja. Słuchajcie, ja nigdy Wam chyba nie pokazywałam żelu. Pamiętam, że raz chyba w ulubieńcach stycznia, to był jeden z moich pierwszych filmików, pokazałam Wam żel z Original Source, ale ogólnie Wam żeli nie pokazuję, bo uważam, że żel ma myć, ma ładnie pachnieć i tyle. Ale dzisiaj Wam pokażę żel z Ziai. Jest pomarańczowe masło, energia pomarańczy, kremowe mydło pod prysznic, pewnie już wszystkim dobrze znane. W ogóle też żel z Ziai. Pomarańczowa butelka, pomarańczowy zapach, pomarańczowy żel w środku. Bardzo fajnie się pieni, e, fajnie myje, no myje jak normalny żel, ale naprawdę zapach jest genialny. Kosztuje chyba z siedem złotych. Ale też polecam Wam inne żel, na przykład jest takie jabłko i agrest, jakieś, jakieś są też inne zapachy, bardzo Wam polecam. pięćset mililitrów starczy Wam naprawdę na pół życia i... I co? No i ogólnie jest naprawdę bardzo fajny. Są to chyba jedne właśnie z moich, e, z moich ulubionych żeli, ponieważ e, są tanie, mają dużą pojemność i ładnie pachną. Potem mam odżywkę z Biedronki tym razem. E, Elis, odżywka do włosów. Włosy farbowane z pasemkami. Jak wiecie, pofarbowałam włosy. E, zresztą zrobię o tym chyba filmik niedługo. E, no, więc właśnie chciałam e, trochę utrzymać ten kolor, żeby nie farbować co miesiąc, tylko co dwa miesiące. Ta odżywka się bardzo fajnie sprawdzała, kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć e, i ogólnie bardzo ładnie chroni ten kolor, kolor, kolor włosów, bardzo ładnie odżywia, zmiękcza te włosy. E, i ja Wam polecam, no słuchajcie, myślałam, że za pięć złotych z Biedronki, no to odżywka raczej nic mi e, nie pomoże, tak? Ale naprawdę bardzo fajnie się sprawdziła i bardzo Wam ją e, polecam, zwłaszcza że jest ogólnodostępna i tania. Potem, słuchajcie, mamy Ziaja, demakijaż dwufazowy, płyn do demakijażu oczu. Tutaj już miał wypadek ten mój płyn jeszcze przed moim pierwszym użyciem, więc, więc trudno, jak jest się sierotą, to po prostu tak jest. Nie sugerujcie się małą ilością, to jest już moje drugie opakowanie w tym miesiącu. Ja Wam też opowiadałam, że ja nienawidzę płynów dwufazowych, kiedy używałam tego z Bielendy, ale ten, ten fakt zostawia tłustą warstwę, ale nie na tyle, nie taką jak tamta, że po prostu jakbym sobie wylała litr oleju na twarz. Tu też jest tłusta warstwa, ale nie aż taka, ona mi w ogóle nie przeszkadza, genialnie zmywa nawet tą e, maskarę The Rocket Volume e, z Maybelline, e, której naprawdę nie mogłam niczym domyć. Więc naprawdę świetnie zmywa, kosztuje chyba pięć dziewięćdziesiąt dziewięć e, w Rossmannie, w Hebe, wszędzie po prostu, nawet w Leclercu. E, więc naprawdę Wam polecam, też jest makijaż uniwersalny, który też mi się wydaje, że jest dobry, ale ten chyba jest odrobinę lepszy. I ostatnimi dwoma rzeczami jest tak jakby zestaw. Jest to Bielenda, ogórek i limonka, skóra mieszana i tłusta i jest to żel myjący.
E, i tonik. Żel tutaj, ja nie wiem, czy wy to zobaczycie, ma takie granulki, e, które, bo mi się wydaje, że tak za bardzo nie, nie peelingują tej twarzy, e, ale też bardzo fajnie ten e, żel oczyszcza. E, to mi się wydaje, że te drobinki po prostu tak się rozpuszczają, więc to nie jest żaden peeling moim zdaniem, ale żel bardzo ładnie oczyszcza e, z różnego sebum i tych innych rzeczy. Mm, makijaż, no trochę ten makijaż zmywa, ale ja i tak używam płynu micelarnego, więc mi tak za bardzo mnie tak to, to nie rusza i nie jest mi potrzebne, żeby żel mi zmywał makijaż. Ale żel kosztuje chyba około siedmiu złotych. I tonik, e, tonik matujący przeciw błyszczeniu twarz, dekolt, plecy. No oczywiście e, pleców to ja raczej tym nie przemywam. E, przemywam tym nim twarz i szyję i rzeczywiście matuje. E, przynajmniej ja, ja tak to zauważyłam. E, matuje, zapach jest bardzo ładny, taki odświeżający. Widzicie, że już tutaj bardzo dużo zużyłam. E, też kosztuje około siedmiu złotych, więc ja wam te dwie rzeczy polecam. Wiem, że do tego jest jeszcze krem, ale krem akurat nie zakupiłam, bo miałam inny. I co? I to są wszyscy moi e, ulubieńcy, z tego co widzę. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, e, że w ogóle się cieszycie, że, że powróciłam i teraz filmiki będą się pojawiały przynajmniej raz w tygodniu, no bo wiecie, jednak w technikum czy tam w liceum nie ma, nie ma przerwek, to już nie jest szkoła podstawowa czy gimnazjum, gdzie po prostu e, nic nie robiłam. E, no. E, tutaj muszę się postarać, bo to jednak wiecie, potem idziemy na studia, tak, to już się zaczyna e, prawdziwe, prawdziwe dorosłe życie, więc trzeba się postarać. I co? I no kciukujcie w górę, subskrybujcie mój kanał, e, piszcie, jakie byście chcieli filmiki nowe, bo jakoś tak nie mam czasu teraz na wymyślanie, tak, bo się muszę uczyć. E, więc tak, e, więc mam nadzieję, że też mnie zrozumiecie, że po prostu nie mogłam nagrywać, e, po prostu jakoś tak w sobie tego nie czułam, teraz czuję. E, mam energię do nagrywania, no jak wam mówię, nie jest jeszcze idealnie, żebym była jakaś super w dobrym e, hiperhumorze, ale i tak jest naprawdę dużo lepiej niż było. Chcę się coś robić, e, więc ja was już e, żegnam i zapraszam was do kolejnych filmików. Buziaki, papa!